Hejka kochani, dzisiaj druga część, trzy lata później, moich petów w Adopt Me. No, to jestem ja, fajnie. Tutaj idziemy na górę. Ale to jest mega basic, Drown Lenus X D, a nie Remember Stan Strike It. Dobra, dobra. Trzy lata później i ja mam czternaście lat. Rozumiecie to? Rozumiecie to? Dobra. To są <laughs> moje pety. Pierwszy. Czekaj. Frankenfeline. On jest common. Ginger Cat jest ultra rare. Drugi taki. Nie będę wam już pokazać, bo mi się nie chce. Zebra. Rare. Zombie chick. Rare. I ja go sobie wezmę, bo on jest mega cool. Patrzcie, jak on jest słodki, po prostu. O mój Boże. Ej, patrzcie tutaj. Co to jest? Ja mam jakiś... W ogóle ja nie wiem, kiedy ja zrobiłam sobie tak ten dom, ale jest mega fajny. Czy... Okropny jest ten dom. Dobra. Dobra. Chodź tu. Y, co? Taka zebra. Ona jest fajna mega. Ja mam wielbłąda w ogóle, patrzcie. O, ale fajny, nie? Mrówkę, ja nie chcę jej. No i ten kot, no i to tyle. I nara. I ja mam jeszcze coś? Mam takie akcesoria.
Jeszcze dojechać i wiecie, i tak jestem zadowolona, ale trochę jestem zła.
Jemu. O. Fajne, nie? Super, fajnie. Takie gówno, mam takie coś. Mam taki wózeczek w ogóle fajny, patrzcie. Hehe. Jedzenie, coś tam. Jakieś tam auta. Mam, mam dywan, mam dywan.
Wycinać krzaków,
Takie rzeczy mam.
i poprzecinam przy różach.
Jeden, ale co to jest? To ja nie wiem.
Bananka, bo tam po prostu jest tak gęsto, ale może wysypię korę i
I don't know. Nic nie ma. No i nic nie ma, bo ja jestem... <clears throat> Bo jestem nubem i ktoś mi kiedyś oskamował. Znaczy, nie wiem, ktoś mi się zhakował na Adopt Me. Nie pamiętam, kto to był. Nie interesuje mnie to. I tęsknię za moimi petami rare i w ogóle, i w ogóle to są, to są dwa krzesła, nie wiem, nie interesuje mnie to. Nara, X D.
Nie wyjdzie i ja